InterMarE South Baltic to projekt współfinansowany z pieniędzy europejskich, zbudowany w oparciu o nas, jako Międzynarodowe Targi Gdańskie, lidera projektu, ale także łączący uniwersytety, klastry, firmy z branż przemysłu morskiego.
Targi Gospodarki Morskiej InterMarE, które mają się odbyć w kwietniu 2021 roku, to jest niejako zwieńczenie całej pracy nad projektem InterMarE, więc sieciowaniem, klastrowaniem przedsiębiorstw gospodarki morskiej. Same targi będą poświęcone właśnie gospodarce morskiej, bardzo szeroko rozumianej, to przecież złożona dziedzina, a więc obok przemysłu stoczniowego także kwestie infrastruktury, wyposażenia jachtów i statków, dyskusje nad regulacjami w zakresie gospodarki morskiej, a także bardzo ważny aspekt technologii offshore. Dzisiaj w świetle Zielonego Ładu, potrzeb związanych ze zmniejszaniem emisji CO2 w transporcie morskim, myślę, że to będzie ciekawe spotkanie, dobre biznesowo spotkanie i, jak powiedziałem, tworzące dobry łańcuch dostaw wewnątrz na Bałtyku.
Targi to nie jedyna działalność projektu, bo jeszcze cały czas pracujemy nad siecią networkingową, bazą danych. Została zasilona już przez około 150 firm małych i średnich w branży morskiej z całego regionu Południowego Bałtyku. Narzędziem wspomagającym działalność firm na rynku międzynarodowym na pewno będzie przygotowywana strategia marketingowa właśnie pod kątem MŚP Południowego Bałtyku, ale też tak, żeby te firmy wyszły trochę szerzej poza region i trafiły na rynki międzynarodowe.